Hej wszystkim! Dzisiaj jedziemy na taką wystawę dyń. Mają być utworzone jakieś różne figury, piramidy właśnie z tych dyń. Więcej szczegółów tak naprawdę nie znam. Mam nadzieję, że będzie to tak interesująco zrobione, że nie będę zawiedziona. I miło razem spędzimy ten czas. Tak tematycznie. Październik, jesiennie, dynie. Wszystko pasuje idealnie. Ruszamy w drogę. Dojechaliśmy już na miejsce. To jest niby największe takie dyniowe show tutaj w naszej okolicy, w całym jakby województwie można powiedzieć. Jestem naprawdę ciekawa, co nas tam czeka. Pogoda jest nie do końca jesienna, bo zaczęło świecić słońce, jest naprawdę ciepło. Jestem ciekawa, jaka pogoda będzie w grudniu.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Fajnie jest to wszystko zrobione. Tutaj można zobaczyć Harry'ego Pottera, jakiegoś kota. Tam na zewnątrz tak samo można iść i kupić jakieś dynie. Jest zbudowany supermarket. Tak samo chyba też można coś zjeść. Ogólnie są tutaj też dostępne bilety razem ze śniadaniem, więc na pewno można coś zjeść. Ale ciekawe też, czy prócz śniadania zaraz też będzie można coś przekąsić. Zobaczcie, jakie ładne kształty. Wygląda jak kwiatek. Ładna dynia. Chyba na razie moja ulubiona.
When we play our roles and ignore the problems.
Coś dla fanów Pokemonów też się znajdzie.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would
Wchodzimy w labirynt z kukurydzy. Mam nadzieję, że z niego wyjdziemy.
if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Ketchup z dyni. Jedliście kiedyś? Nie wiedziałam nawet, że można zrobić ketchup z dyni. Znalazłam swojego ulubieńca dzisiejszego, jeżeli chodzi o dynię. UFO dynia. Całkiem interesująca nazwa. Może jakąś jedną kupię do domu jako ozdobę.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind
Stek w bułce, bardzo dobry, polecam. Zagadka rozwiązana, czy tutaj można coś zjeść też w późniejszych porach, prócz śniadania. Tak można i nawet całkiem smacznie.
and take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss
Tutaj można też wyciąć swoją dynię.
not knowing.
Największe, jeżeli chodzi o powierzchnię, to się zgadzam, jest to miejsce, ale niestety tych figur nie ma nie wiadomo jak dużo. Zobaczyć mimo wszystko warto. Cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy, przekąsiliśmy coś dobrego i możemy wracać do domu. Zobaczcie, jaki śliczny kolor tulipanów. Prześliczne, co nie? Te figurki były fajne, fajnie było to wszystko zobaczyć. Nie wiem, czy oni zmieniają co jakiś czas te figury. Są szanse, że parę lat są te same, dlatego za rok raczej tam nie pojedziemy, chyba że okaże się, że zmienili wystrój, to wtedy nie ma najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. Ja się już z Wami żegnam. Widzimy się w następnym. Hej!